Zniechęcony, tak idę po tym lesie, widzę, że trafiłem w to miejsce, w którym byłem tutaj kilka dni temu i tak się zastanawiam. Wtedy poszedłem tutaj wzdłuż tych choineczek, mówię, teraz czy pójść tam, czy tam. Zajrzę w te babrzysko. Czasami coś bywa. No nic nie ma. Mówię, to idę, ale mówię, idę, a tu mi coś zaświeciło. No to idę tutaj. I tu widzę coś pięknego i chyba świeżutkiego leży. No naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć dziesiąteczek. No aż taki świeży to nie jest, bo leży. Ale ja tu na pewno tędy szedłem. Kiedy ja byłem? W niedzielę chyba.